Witam w kolejnym filmie. Przychodzę z marką Arabian Oud. Z tej marki mam trzy flakony. Ten myślę, że jest najmniej znany. W ogóle ciężko znaleźć jakiekolwiek informacje na jego temat. Nazywa się Royal Brown Trójka. Mam też Brown jedynkę, mam też jeszcze inne. Generalnie one są wszystkie w takich flakonach. Można się nieźle pomylić z nimi. I y, wszystkie tak naprawdę poznałam, zdobyłam dzięki koledze perfumowemu, temu, który bardzo siedzi w tych markach arabskich, ale nie chodzi o te arabskie klony, tylko po prostu siedział w tym, kiedy tych arabskich, kiedy po prostu nie było głośno o arabskich. Y, I dzięki niemu poznałam różne perełki, na przykład y, miodowy blend Abdul Samad Al-Qurashi. Zresztą opowiadałam o tych różnych odkrytych wówczas rzeczach. Jakie są Royal Brown trójka? Czy one wypadają brązowo? Czy idą w jakiekolwiek brązowe kwestie? Trochę tak, ale niekoniecznie. Na pewno to, co wyczuwamy, to wyczuwamy dużo róży, wyczuwamy dużo wanilii, nawet takiej powiedzmy cukrowości, takiego cukru z wanilią. Jednocześnie jest też trochę kawy, ale to nie jest kawa surowa, palona, espresso, to jest taka bardziej trochę kawiarnia, nie kawiarnia, trochę taka kawa, taki deser kawowy, dosyć w stylu kaw. No niestety Mancery, Montale, także to nie są moje klimaty. To jest oczywiście lepiej, głębiej, bardziej jakościowo i tak dalej. Kolega mi wskazywał, że to będzie taki klimat jak Mancera róża z czekoladą, którą akurat lubię. U mnie średnio z marką Montale Mancera, Mancera, ale, ale ten zapach akurat tak. Trochę tych mintów wtedy zużyłam i ładnie się to układało i nie było tak jakoś stronę arabską, bo to mi tam często przeszkadza, czy nadmiar tych agarów tam i w ogóle. W każdym razie. Yy, więc ta róża z czekoladą tak, ale te wszystkie róże z wanilią Mancery, czy też w klimatach takich um, Café Intense, Montale i tak dalej, to, to już nie. I właśnie tutaj niestety ja jednak czuję coś w stronę um, tych połączeń róża, wanilia, kawa z Montale, Mancery. Um, tej czekoladowości mało, chociaż trochę jest. Ale mam wrażenie, że bardziej ta kawa niż czekolada i na pewno dużo słodyczy i wanilii i róż.